Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku, w którym wspólnie z Wami otworzę paczki z grami, które w ostatnim czasie udało mi się zdobyć do mojej kolekcji. Jak zawsze będzie multikonsolowo. Dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć jedną z moich ulubionych gier z dzieciństwa. Zobaczycie też grę, której okładka, mimo tego, że została wydana w latach 90., jest aktualnie przedmiotem sporu sądowego, gdzie jedną ze stron jest znany polski piłkarz. Oczywiście jak zawsze powiem Wam, gdzie te gry kupiłem, powiem za ile, także co? Siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No to pierwsza paczka idzie pod nóż i to nie byle jaki, bo szwajcarski. Tniemy. I na początek gra na konsolę, gdzie ogólnie dużo gier w kolekcji nie posiadam. Rzadko kupuję tytuły właśnie na Nintendo Wii. Mamy grę GoldenEye 007. Zajrzymy sobie do środka. Odłożę tylko nóż na bok, żeby tutaj nie było żadnego wypadku. Zestaw kompletny z instrukcją, z książeczką w języku angielskim. Płyta z grą. Zaraz Wam powiem, w jakim jest stanie. No, w stanie naprawdę bardzo dobrym. 4,5 na 5, jak dla mnie. I to jest gra, którą kupiłem typowo, żeby ją ograć. Ona nie jest nowa w fabrycznej folii. To jest typowo gra, którą odpalę. Posiadam konsolę Nintendo Wii. Kiedyś zdobyłem właśnie na polowaniu na gry i konsole w Kartuzach piękne Nintendo Wii. Zresztą szczegóły możecie poznać tego bardzo okazyjnego zakupu w filmie, gdzie pokazuję 10 największych okazji właśnie, które udało mi się zdobyć do swojej kolekcji. Na koniec tego filmu w ekranach końcowych wrzucę Wam właśnie ten film, gdzie pokazuję 10 największych okazji, które udało mi się zdobyć do mojej kolekcji. Polecam przy okazji. No i słuchajcie, bardzo chciałem tą grę zdobyć. Kupiłem ją na Allegro, była to opcja kup teraz. Cena tej gry to było 45 zł i tutaj była opcja Smart. Ja Smart oczywiście mam wykupionego, więc nie zapłaciłem tutaj nic za koszty wysyłki. Można powiedzieć, że jest to taki urealniony, uwspółcześniony remake właśnie gry GoldenEye 007 z Nintendo 64, czyli gry, która została wydana w 1997 roku właśnie na Nintendo 64. Ja miałem okazję w latach 90. grać właśnie w GoldenEye 007. No jestem bardzo ciekawy właśnie, jak ten remake wygląda, jak się w niego gra.
No taka typowo właśnie gra, w którą będę sobie grał. Z takich ciekawostek, nie wiem, czy wiecie, ale legenda głosi, że to właśnie Steven Spielberg, właśnie patrząc na syna swojego, który grał właśnie w GoldenEye 007 na Nintendo 64, że to go zainspirowało właśnie do rozpoczęcia prac nad kultową grą Medal of Honor na PlayStation 1. Cena myślę całkiem przystępna. Oczywiście ta gra różni się od tego pierwowzoru. No chociażby tym, że tutaj już nie mamy Pierce'a Brosnana, on został zastąpiony Danielem Craigiem chociażby, ale jest jeszcze wiele, wiele różnic. Także 45 zł odkładamy na bok i lecimy z kolejnymi paczkami. Delikatnie tutaj, bo jest dosyć tak zapakowana ta gra ciasno, żeby tutaj nie uszkodzić czegoś. O, i dobrze, że byłem ostrożny, bo akurat ta gra będzie na PlayStation 4, a przede wszystkim jest nowa w fabrycznej folii i na chwilę obecną nie będę miał zamiaru z tej folii tej gry wyciągać. I mamy grę Broken Sword 5. Wydanie w języku angielskim na PlayStation 4. Gra jest nowa w fabrycznej folii. Tutaj mamy pasek PlayStation. Tą grę kupiłem, bo mam ogromny sentyment właśnie do pierwszej części Broken Sword, którą ogrywałem na swoim szaraku. Byłem szczęśliwym posiadaczem szaraka. Jak ktoś śledzi mój kanał dłużej, to już o tym wie. Jest to zakup z OLX-a. Była dostępna w opcji kup teraz, można powiedzieć. I tutaj ta gra razem z wysyłką i opłatą serwisową, bo na OLX jest taka dodatkowa opłata, kosztowała mnie dokładnie 64 zł i 65 groszy. Patrzę i co jest fajne, że tutaj ta folia absolutnie nie jest nigdzie uszkodzona, a to bardzo ważne. No jest to już piąta część Broken Sword. Tutaj też zachęciło mnie to, że w odróżnieniu od części trzeciej i czwartej, z tego co czytałem, to akurat piątka dosyć mocno nawiązuje do pierwowzoru, czyli do części pierwszej i drugiej. Oczywiście jak to w serii Broken Sword, czyli w typowej przygodówce point and click, będziemy rozwiązywać różne zagadki, będziemy prowadzić swoje śledztwo. I też myślę całkiem fajna zdobycz, dopóki jeszcze właśnie wersje fizyczne gier są dostępne, nowe, to ja je kupuję i mówiłem to wiele razy, ja osobiście nie zgadzam się z cyfryzacją gier. Muszę mieć kopię i fizyczną. Także mamy kolejny zakup. Dalej.
Z tego, co kojarzę, to będzie coś na szaraka, o ile dobrze kojarzę, bo trochę te gry leżały. Ostatnio cierpię na permanentny brak czasu. Ten wolny, który mam, to poświęcam przede wszystkim swojej rodzinie, moim dwóm synom. Więc trochę te paczki leżały. Dzisiaj się jakoś zebrałem, mam akurat dzień wolny i nagrywam ten film dla Was. O, i słuchajcie, jesteśmy dalej w klimacie przygodówek Point and Click. Jesteśmy przy serii Broken Sword. Była część piąta. Teraz mamy dla odmiany część drugą, dokładnie Broken Sword 2, The Smoking Mirror. Jest to właśnie druga część wydana na szaraka. Dosyć długo na tą grę polowałem. Ona nie jest jakoś trudno dostępna, ale zależało mi na tym, żeby była w bardzo ładnym stanie i żeby była też właśnie w wydaniu angielskim. Nie wiem dlaczego, ale na Allegro właśnie bardzo dużo pojawia się tej gry w języku niemieckim. No widzę, że jest w naprawdę bardzo ładnym stanie. Jest oczywiście instrukcja. Ja uwielbiam papierologię, uwielbiam instrukcje. Naprawdę w latach 90., na początku lat 2000 to było coś. Ja przynajmniej pamiętam, że mimo tego, że nie znałem języków obcych, to i tak się wertowało te instrukcje w poszukiwaniu jakichś fajnych obrazków, grafik i też były przy tym bardzo fajne emocje. Jest to zakup od pana Mariusza ze sklepu, który prowadzi sklep na Allegro Classic Games. Z panem Mariuszem od wielu lat współpracuję. Sporo tytułów w mojej kolekcji, które tutaj widać za moimi plecami, właśnie pochodzą z tego sklepu. No i tu się tak dogadaliśmy, myślę, że to jest też przystępna cena, bo za ten egzemplarz właśnie 3 razy A w bardzo ładnym stanie zapłaciłem 100 zł z wysyłką. Także myślę, że to też na dzisiejsze realia jest całkiem dobra i przystępna cena. Także bardzo panie Mariuszu dziękuję i polecam Wam w ogóle sklep Classic Games, ale polecam, nie mam z tego jakichś przychodów czy dochodów, polecam, bo ja zawsze to powtarzam, że ludzi uczciwych, którzy dobrze robią swoją robotę, trzeba po prostu polecać. Pięknie wydana gra. No z takich ciekawostek, no to ponoć nie dorównała pierwszej części, no ale myślę, że pierwszej części było ciężko dorównać. Mimo tego, że zebrała takie, można powiedzieć, różne recenzje, też nie do końca pozytywne, to i tak okazała się takim sukcesem sprzedażowym, bo do sierpnia 2000 roku, przepraszam, sprzedano 750 tysięcy egzemplarzy tej gry. Także myślę, biorąc pod uwagę fakt, że no, piractwo, jeśli chodzi o PlayStation 1, było bardzo mocno zaawansowane, to jest bardzo dobry wynik. Tutaj wcielamy się w postać młodego Amerykanina, który jest świadkiem porwania swojej dziewczyny i od tego ta gra się zaczyna. No i potem, jak to w przygodówkach point and click, prowadzimy własne śledztwo, rozwiązujemy zagadki.
Także mimo wszystko gra, w którą też będę chciał zagrać i nie zniechęcają mnie nawet te niektóre niezbyt pochlebne recenzje na temat tej gry. Dobrze, odkładamy na bok. Teraz mamy chyba, nie wiem, czy to nie jest karton po pizzy, przynajmniej taki ma kształt. Zaraz będziemy tutaj go jakoś próbować delikatnie otworzyć, naciąć. Czasami się czuję trochę jak chirurg. Oczywiście tu jest mniejsza odpowiedzialność, <laughs> bo w najgorszym wypadku uszkodzi się grę. No i teraz właśnie będzie ta gra, o której mówiłem na wstępie. Między innymi będziecie mieli teraz właśnie okazję zobaczyć jedną z moich ulubionych gier z dzieciństwa i zobaczyć też grę, która mimo tego, że została wydana wiele lat temu, jest przedmiotem sporu sądowego. Może zaczniemy od tej gry, jednej z ulubionych gier z mojego dzieciństwa. Tutaj bardzo dobrze zapakowana paczka. Aż się sypią te takie styropianowe chrupki, broń Boże tego nie jeść. Mamy taki mini boksik, można powiedzieć. Jest to gra, w którą namiętnie zagrywałem się kiedyś u mojego sąsiada. Mieszkałem w bloku w Wejherowie. No i na jednej klatce schodowej ja mieszkałem pod numerem 8, a pod numerem 9 mieszkał kolega, który miał Commodore 64, dokładnie C64. No i chodziło się grać wtedy właśnie po kumplach. No i pamiętam, że akurat ta gra, a miał masę składanek, bo oczywiście były wtedy dostępne pirackie składanki, więc tych gier się wertowało, wgrywało, coś tam nie odpowiadało, kolejną się wgrywało, więc jakby była okazja poznać dziesiątki, jak nie setki gier na Commodore. Akurat ta gra zrobiła na mnie przeogromne wrażenie i jeśli chodzi o granie szczególnie w dwie osoby, to myślę, że spędziliśmy, jestem przekonany, że spędziliśmy przy tej grze właśnie najwięcej czasu. I mowa tutaj o grze, już to wyciągam, o grze Microprose Soccer. Jak dla mnie, bez wyolbrzymiania, genialna piłka nożna. Tutaj akurat zdobyłem do kolekcji wersję tej gry na Amigę. Ja ogrywałem, tak jak mówiłem, wersję na Commodore. Jest tutaj dyskietka. Coś pięknego. Zobaczcie, jaki fantastyczny nośnik danych. Mamy dyskietkę Microprose Soccer. Świetna piłka nożna. Naprawdę była bardzo i nadal według mnie jest bardzo, bardzo grywalna. O cenie powiem Wam za chwilę, bo tutaj była taka transakcja wiązana, czyli kupiłem właśnie tą grę i tą, którą za chwilę Wam pokażę. Dzięki temu troszeczkę udało się opuścić cenę. Gierka, która jest bardzo, bardzo miodna. Właśnie wtedy, kiedy w tą grę graliśmy, pamiętam, że na mnie zrobiło osobiście ogromne wrażenie to, że były powtórki, że były zmienne warunki pogodowe. Pamiętam, że kopara opadła, jak tam gdzieś zaczął padać deszcz. No taka trochę arcade'owa gierka, bo pamiętam, że ta piłka była tak przyklejona do nogi piłkarza, ale jak dla mnie tylko dodawało to grywalności. Dajcie znać w ogóle, czy też macie jakieś wspomnienia właśnie z Microprose Soccer. A, i tutaj też można było grać na zewnątrz, czyli normalnie na murawie i też była opcja grania w hali. Wtedy też były bandy, od których ta piłka się odbijała i można było strzelać takie dziwne i śmieszne bramki i też jakieś inicjować oryginalne podania, że się ta piłka odbiła od bandy i trafiła tam do jakiegoś piłkarza, trochę jak w bilardzie. Także bardzo, bardzo się cieszę, że zdobyłem właśnie tą wersję na Amigę i też na pewno ją odpalę. Sprawdzę też, no bo z tymi dyskietkami po tylu latach to jest trochę też loteria. Aczkolwiek ja mam takie szczęście, że zdecydowanie w większości przypadków te dyskietki normalnie działają. O cenie Wam za chwilę powiem. Świetna zdobycz, taki mini box. I teraz mamy właśnie grę z naszym piłkarzem na okładce. W ogóle ciekawa gra, bo to jest gra, która zapoczątkowała, można śmiało powiedzieć, kultową FIFA. Już oczywiście teraz FIFA nie ma, ale mamy tak naprawdę FIFA International Soccer, czyli pierwsza gra właśnie z tej kultowej serii. To też jest wydanie tej gry na Amigę. Ona została wydana na wiele konsol, na wiele, wiele komputerów. Piękny big box. Ja uwielbiam te big boxy. Zobaczcie, podzielę się z Wami tym pięknym widokiem. Naprawdę kawał tutaj kartonu i no coś niesamowitego. W erze, gdzie wszystko jest zmniejszane, właśnie taki wielki box robi wrażenie. No i to jest, słuchajcie, ta ciekawostka związana właśnie z tą Fifą. Tutaj na okładce mamy Piotra Świerczewskiego. Jest to zdjęcie właśnie z meczu Polska-Anglia z 1994 roku. Obok Piotra Świerczewskiego jest David Platt. No i tutaj właśnie taka ciekawostka. Aktualnie to właśnie, że Piotr Świerczewski, okazuje się, że bez jego zgody, bez jakiejkolwiek licencji, opłaty, właśnie znalazł się na okładce tej gry tyle lat temu, wiele lat temu, bo z tego co pamiętam to jest 94, w zależności też od konsoli i na jaki komputer, no to jest okolice 94 roku. Mimo że tyle lat minęło od tego czasu, to aktualnie właśnie toczy się sprawa sądowa w Ameryce i Piotr Świerczewski oczekuje oczywiście jakichś pieniędzy za to, że jakby nieświadomie stał się twarzą pierwszej FIFA. Zobaczcie, jak to było pięknie pakowane. Mamy taki boks zewnętrzny. W środku taka piękna, czarna, z lekkim połyskiem kartonowa wkładka. Logo EA tutaj. No i zajrzyjmy do środka.
Pięknie ktoś to zapakował. Bardzo dziękuję. Jeśli będzie Pan oglądał ten odcinek, to dziękuję za dobre zabezpieczenie paczki. Mamy tutaj piękną książeczkę, no bo to już jest książeczka tak naprawdę w takim dużym, dużym formacie w języku angielskim. Jest dodatkowa wkładka też. Zawsze to mówię, że dla mnie jako kolekcjonera im więcej papierologii i dodatków, tym lepiej. No i mamy dyskietki z grą. Tych dyskietek tutaj patrzę, są trzy dokładnie dyskietki. I tu jest chyba nawet jakiś dowód zakupu z 95 roku, także ktoś kupił tą grę dokładnie 24 stycznia 1995 roku o 14:56 i zapłacił za nią, bo to jest z rynku brytyjskiego, 22 funty. Też taki dodatkowy smaczek. No gra, która rozpoczęła kultową serię. Mieliśmy tutaj izometryczny rzut grafiki. Grafika była w 2D, ale rzut był izometryczny. No na mnie osobiście to robiło bardzo duże wrażenie. Tak naprawdę Sensible Soccer właśnie, czy Microprose Soccer miało rzut z góry, a tutaj już były takie zalążki oszukanego 3D. Ten rzut izometryczny robił właśnie takie wrażenie. I teraz jeśli chodzi o cenę, no to za FIFA International Soccer właśnie i za Microprose Soccer jest to zakup z OLX-a. Razem z dostawą i z usługą serwisową zapłaciłem za te obie gry 162 zł i 50 groszy. Dokładnie, jak zawsze jestem dla Was bardzo dokładny. Biorąc pod uwagę stan tej FIFA i kompletność i też bardzo dobry stan tej poprzedniej gry, myślę, że to też jest uczciwa cena. Także słuchajcie, nie wiem jak Wy, jestem bardzo zadowolony. Jak zawsze tylko liczę oczywiście na Wasze komentarze. Jeśli film Wam się podobał, tylko pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. A co, my widzimy się i słyszymy na kolejnym odcinku i oczywiście zapraszam Was do oglądania pozostałych odcinków na kanale. Trzymajcie się, cześć!